Niedziela, dwudziestego dziewiątego czerwca, początek wakacji. Witam Państwa serdecznie w programie Prudnik na szybko i będzie dziś bardzo wakacyjnie, bo udamy się na aż trzy baseny, a i nasz nowy partner ma dla Was znakomitą ofertę związaną z wypoczynkiem. Na basenie w Parku Wodnym Rosenau, znajdującym się w Pokrzywnej, tuż koło hotelu Gorzelany, w te wakacje dwudziestoprocentowa zniżka dla mieszkańców gminy Prudnik i Głuchołazy. Zapraszamy do korzystania z tej oferty, bo basen w Prudniku będzie nieczynny i właśnie z tego wynika ta obniżka. A teraz zobaczmy, co dziś dla Was przygotowałem. Wstęga przecięta. Największe centrum handlowe w Prudniku otwarte. Wiatraki gotowe do rozruchu. Pracę zaczyna farma wiatrowa w Szybowicach. Baseny już działają i Prudniczan zapraszają. No i po tej nieambitnej rymowance pozostaje mi już tylko powiedzieć: program Prudnik na szybko, czas start.
Partnerem programu jest Centrum Budowlane Dambud Damian Suszczyński, oferujące wysokiej jakości materiały budowlane. Zakupy także w sieci na salon budowlany dambud kropka p l.
I like cheese.
Dobra nauka, świetna zabawa.
Partnerem programu jest firma Morawiec Paliwa, oleje od polskich dystrybutorów. Najwyższa jakość. Partnerem programu jest Dachstal, profesjonalne pokrycia dachowe, gwarancja fachowego doradztwa, współpraca z najlepszymi producentami. Prudnik, ulica Morcinka jeden A. Zobacz najpiękniejsze zakątki Europy i Polski. Wyjazdy z Prudnika i okolic przez cały rok. Partnerem programu jest Biuro Podróży Lewtrans. Wycieczki szyte na miarę.
R T V, Euro A G D, Jysk czy Empik. Tych marek jeszcze w Prudniku nie było, ale już są. A to za sprawą nowego centrum handlowego przy ulicy Sybiraków, którego uroczyste otwarcie odbyło się wczoraj. Budowa trwała kilka miesięcy, a głównym zamysłem inwestora było to, by prudniczanie mieli duże centrum handlowe w swoim mieście. Przy okazji tej budowy nie sposób nie zauważyć, że osiedle Jasionowe Wzgórze jest obecnie najprężniej rozwijającym się zakątkiem naszego miasta.
Jasionowe Wzgórze ma pseudonim Sypialnia Prudnika, ale to nie jest Sypialnia Prudnika, to jest prężnie rozwijająca się dzielnica, która oprócz mieszkań, oprócz sypialni równolegle rozwija wszystkie inne dziedziny, które pozwalają, żeby społeczność czuła się bardzo dobrze. Mam na myśli basen, boiska sportowe, mam na myśli szkołę, żłobek, przedszkole, mam na myśli policję, która nad nami czuwa. Cóż ta policja by zdziałała, gdyby obok niej nie czuwał nad nami nasz pan proboszcz? I to wszystko zaczyna tworzyć nowoczesne miejsce.
Coś, co było niemożliwe lata temu, dzisiaj jest faktem.
Pamiętam te prześmiechy, te, te uśmiechy szydercze niektórych osób mówią tak, bo w Lubrzy się da, a w Prudniku się nie da. Jak Państwo widzicie, w Prudniku też się da. Będziecie musieli tylko wyjść ze swojego domu i już możecie zaznać tych zakupów, które wymagają większego wysiłku, czyli wyjechania do innego miasta, wyjechania choćby za granicę naszej gminy. Więc mamy to już u siebie. Cieszę się, że pan Bolesław zdecydował się zainwestować w Prudniku. Mam nadzieję, że ten proces inwestycyjny będzie wspominał dobrze.
Wiatraki w Szybowicach gotowe do rozruchu. Energy Green Development z grupy Energa kilka dni temu podczas konferencji prasowej przekazał dziennikarzom szczegóły sfinalizowanej inwestycji. Składa się na nią siedemnaście stuosiemdziesięciometrowych wiatraków o łącznej mocy trzydzieści siedem przecinek cztery megawata. Energia wyprodukowana w Szybowicach ma zasilić czterdzieści tysięcy gospodarstw domowych. Ale mieszkańcy Szybowic mają własne oczekiwania związane z powstaniem farmy. Jakie? Odpowiedź w materiale.
Wszystkie elektrownie wiatrowe są już zenergetyzowane. Pozwolenia na podanie energii do sieci już jest, więc za chwilę tak rozpocznie się produkcja energii elektrycznej. Na razie w takim systemie rozruchowym, a jeszcze gdzieś tam w okolicach pewnie września już z koncesją na wytwarzanie. My wybudowaliśmy siedemnaście elektrowni wiatrowych o mocy trzydzieści siedem przecinek cztery megawata i ta farma wiatrowa ma wyprowadzoną tą moc do głównego punktu zasilania, które jest własnością Tauron Dystrybucja w Bodzanowie. No i stamtąd trafia do sieci elektroenergetycznej.
No na pewno gmina skorzysta na podatkach, a to się przełoży jakby na inwestycje, które będziemy kierować również w te miejscowości, w których pojawia się, pojawiają się te wiatraki, czyli ta farma wiatrowa. No, powiem szczerze, niektórzy rolnicy również zyskają ekonomicznie, szczególnie ci, na których terenach stoją te wiatraki. I myślę, że to wspólne dobro dla nas jest takie, że, że po prostu idziemy w kierunku ochrony środowiska.
Nie było rzeczywiście większych jakichś protestów, pojedyncze głosy tam, które, no, że może to nie tak, może coś. Generalnie no, podeszliśmy do tego tak, że my chcemy skorzystać z tego, skoro jest już to, to niech to będzie z korzyścią dla naszej miejscowości i dla naszych mieszkańców. I staramy się jak najwięcej, żeby nam pomogli, czy, czy tam w jakiś sposób zrekompensowali to, że te wiatraki u nas są, nie? No tym, że by wyciągnąć, że na przykład dla mieszkańców mógłby być prąd troszeczkę tańszy. No niestety jak na razie to jest, odbijam się od ściany, chociaż słyszę, że w rządzie coś takiego jest, że ma to coś takiego być.
Już od soboty dwudziestego ósmego czerwca nowe centrum handlowe w Prudniku w pełni dostępne. Życzymy udanych zakupów.
No i teraz będzie wakacyjnie w programie Prudnik na szybko. dwadzieścia procent. Tyle wyniesie zniżka dla mieszkańców gminy Prudnik i Głuchołazy, którzy zechcą skorzystać z uroków basenu znajdującego się w parku wodnym Rosenau, czyli w Pokrzywnej, koło hotelu Gorzelany. To gest właściciela związany z faktem zniszczenia przez powódź basenów w obu miejscowościach. Specjalnie dla Państwa Tomasz Gorzelany.
Serdecznie zapraszamy mieszkańców Prudnika i Głuchołaz do naszego parku wodnego i basenu w Pokrzywnej. Oferujemy dla nich dwadzieścia procent zniżki. Zniżka ta jest dlatego, że baseny i w Prudniku, i w Głuchołazach w związku z powodzią są nieczynne. Basen o wymiarach olimpijskich, zjeżdżalnia typu Anakonda, zjeżdżalnia typu wahadło na pontonach, jacuzzi zewnętrzne, taka rwąca rzeka oraz taki wielki plac zabaw wodny dla dzieci. To są atrakcje, które tutaj oferujemy. Zniżkę otrzyma osoba, która przedstawi dowód wydany albo przez burmistrza miasta Prudnika, albo przez burmistrza miasta Głuchołaz. No bilet wtedy taki rodzinny, czyli od trzech osób wzwyż po czterdzieści złotych od osoby.
Swoje zaproszenie do Prudniczan kierują też Głogówek i Biała. Zaczynamy od tej pierwszej miejscowości, gdzie basen miejski już działa, a jest to obiekt, który przeszedł przed sezonem zabiegi modernizacyjne. O szczegółach opowie nam na miejscu burmistrz Głogówka Piotr Bujak.
Basen w Głogówku otwarty jest codziennie od godziny jedenastej do godziny dwudziestej. Opłaty za wstęp to pięć złotych bilet ulgowy, dziesięć złotych bilet normalny. No i tutaj ważna uwaga, na tym bilecie w formie piecząteczki na ręce można wielokrotnie w danym dniu wchodzić i wychodzić na obiekt, także można też skorzystać z atrakcji i uroków całego, całego Głogówka. Serdecznie zapraszamy wszystkich do odwiedzenia tego obiektu, do korzystania. Obiekt przeszedł pewną modernizację. Przed tym sezonem kompletnie odnowiliśmy system filtrowy, a także zjeżdżalnię. Jest tu na pewno bezpiecznie i atrakcyjnie.
Już od soboty dwudziestego ósmego czerwca nowe centrum handlowe w Prudniku w pełni dostępne. Życzymy udanych zakupów.
Najbliżej Prudnika znajduje się basen w Białej, ale odległość to nie jedyny plus dla tych, którzy chcieliby odpocząć w ciszy, spokoju i zażyć kąpieli w czystej wodzie. Są tu też, podobnie jak w Głogówku, przystępne ceny. Do wakacyjnego relaksu zachęca burmistrz Białej Edward Plicko, oczywiście specjalnie dla Państwa, czyli widzów programu Prudnik na szybko.
Jak co roku basen oczywiście jest przygotowany do sezonu. Został otwarty dwudziestego pierwszego czerwca. Jeżeli chodzi o godziny otwarcia, to od dziesiątej rana do dziewiętnastej. Dzieciaki do trzeciego roku życia mają darmowe wejście. Później mamy ulgowe pięć złotych i dla osób dorosłych osiem złotych. Jeżeli chodzi o atrakcje, no to wiadomo, sama woda, ciepła woda jest atrakcją.
Do tego dochodzi ślizgawka, która jest ogólnie dostępna, więc można też z niej korzystać, a w czasie jakichś imprez ewentualnie również dodatkowe niespodzianki, ale to trzeba być, trzeba zobaczyć i wtedy z tych niespodzianek ewentualnie skorzystać.
Dziękuję za uwagę, to był program Prudnik na szybko. Zaczynają się wakacje, więc życzę Wam dużo odpoczynku, ale my nie odpoczywamy, już zaczynam pracę nad kolejnym odcinkiem naszego programu. Do zobaczenia już za tydzień. Pozdrawiam.
Partnerem programu jest Centrum Budowlane Dambud Damian Suszczyński, oferujące wysokiej jakości materiały budowlane. Zakupy także w sieci na salon budowlany dambud kropka p l.
I like cheese.
Dobra nauka, świetna zabawa.
Partnerem programu jest firma Morawiec Paliwa, oleje od polskich dystrybutorów. Najwyższa jakość. Partnerem programu jest Dachstal, profesjonalne pokrycia dachowe, gwarancja fachowego doradztwa, współpraca z najlepszymi producentami. Prudnik, ulica Morcinka jeden A. Zobacz najpiękniejsze zakątki Europy i Polski. Wyjazdy z Prudnika i okolic przez cały rok. Partnerem programu jest Biuro Podróży Lewtrans. Wycieczki szyte na miarę.